Jest tu klub Zryw, klub sportowy. Też udało się już sumptem gminy. Nie doczekaliśmy się ministra sportu jakoś zrobić, odnowić, wyremontować boisko. Tam od ministra mamy OSA. No i czekamy jeszcze, bo chcemy boisko wielofunkcyjne. Może się uda w tym roku, chociaż te ministerstwa zaczynają się łączyć, więc możemy się tam zagubić. Ale staramy się jak możemy. Tu jest jedna z najmniejszych szkół na Dolnym Śląsku, zabrana fundacji, która o nią nie dbała. I dzięki środkom tak rządowym, jak unijnym w tej chwili ona ma lepsze warunki niż, podejrzewam, większość wrocławskich szkół. Przede wszystkim klasy są malutkie i dzieci chodzą do szkoły jak na korepetycje. Także wyzyskujemy wszystko, co jest do wyzyskania, ponieważ są to rzeczy, które są stworzone dla takich gmin jak nasza i dla naszych mieszkańców. Najważniejsza rzecz, która, sami przyznajcie, najbardziej nas bolała, to była właśnie ta droga. Czy jest pan Augustyn Czyżowicz? Nie ma Gustka. Jest autorem takiego zdjęcia, jak kobiety idą do kościoła. W zamaszystych spódnicach, marynarkach, jakby męskich, chustkach, widać je z tyłu, idą takim zygzakiem miedzą. Szły miedzą, żeby nie niszczyć pola, ale także nie szły drogą, bo się nią iść nie dało. Od kilkunastu lat trwały starania o jakiekolwiek środki, żeby ta droga powstała, żeby trzecią co do wielkości miejscowość gminie Wińsko połączyć jakoś z Wińskiem, połączyć także z drogą, która prowadzi do S5, która niestety wyremontowana nie jest, ale może i to się kiedyś uda. I tak przez 5 lat się zrzymałam, że nie dostaję, nie dostaję, nie dostaję, aż tu nagle powstał Fundusz Dróg Samorządowych. I co mogę powiedzieć? Że po raz pierwszy to właśnie nie ma teraz żadnej kampanii, więc ja to mówię bez intencji. Po raz pierwszy rząd Zjednoczonej Prawicy wymyślił taki fundusz, który pozwala takim gminom jak nasza budować naprawdę porządne drogi, ale też takie cienkie, którymi też się dzisiaj przejedziemy, tam, gdzie wystarczą nam takie cienkie. Nie chcemy autostrad, nie są nam potrzebne, jako drogi gminne oczywiście. I po raz pierwszy takie społeczności jak nasza, taka społeczność jak Głębowice zostały po prostu uszanowane. Ta droga to nie tylko wygoda, możliwość dojazdu do pracy, ekologia i tak dalej, i tak dalej. Ta droga to jest oddanie honoru tym ludziom. Bo jak się mieszka na wsi, w takiej gminie jak Wińsko, to też się po prostu należy. I to poczuliśmy po raz pierwszy. I za to panu, jako przedstawicielowi tego rządu na Dolnym Śląsku, chciałam bardzo serdecznie podziękować. Wiem, że tutaj pani dyrektor szkoły i dzieci mają coś przygotowane, tak? Znaczy, no.
W takich kolorach i pięknych. Dziękuję bardzo.
Oczywiście, że dla pana, panie wojewodo. I tu jest jeszcze coś dla zdrowia. Gdzie jest dyrektor służby zdrowia i Agnieszka Okienko, Rada Społeczna przy SPZOS, bo mamy także tutaj SPZOS. Same zdrowe rzeczy.
Szanowny Panie Wojewodo, na ręce.
Z podziękowaniami.
Może ktoś pomoże, młodszy.
Asystent? My zdjęcia zrobimy, panie asystencie. Proszę to zabrać, bo wojewoda będzie musiał mieć teraz wolne ręce.
Może my potrzymamy.
Pan starosta.
Tak? No. Bardzo proszę. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, wydaje mi się, że to jest no jednak duża presja. Nie wiem, czy z takimi prezentami, bo to i tak jest, pani wójt, że no, moja wiedza o pani gminie jest już dosyć duża, bo jednak tych wizyt w ostatnim roku ze strony pani wójt było dużo i za każdym razem właściwie był poruszany jakiś temat związany z Funduszem Dróg Samorządowych. Pewno z mojej perspektywy Fundusz Dróg Samorządowych jeszcze nie funkcjonuje tak, jakby mi się marzyło, to znaczy, że często jednak nagradzane są ładniejsze wnioski niż te inwestycje, które są najbardziej potrzebne. No ale próbujemy jakoś pozmieniać też system punktowy, bo on musi być ustawowo, po to, żeby rzeczywiście to były te drogi, które są najważniejsze. Dostrzegam w wielu gminach pewien problem, mianowicie pewnej sympatycznej konkurencji między gminami a drogami powiatowymi. I są takie gminy, że jest zdecydowana już lepsza sytuacja na drogach gminnych niż powiatowych. Mówię to z nieśmiałością, bo tutaj obok jest pan starosta. Aczkolwiek nie tego powiatu, więc troszkę może być łagodniejsze. No, jak Państwo widzicie, jest tutaj dofinansowanie. Projekt był prawie 4,5 miliona złotych. To nie są małe pieniądze. Z budżetu państwa więcej niż 3 miliony, a jeszcze jeżeli doliczymy drugie fragmenty, to większe pieniądze. To rzeczywiście jest stosunkowo duży wysiłek. Mam takie wrażenie, że jeżdżąc po Dolnym Śląsku, tych dróg, które zostały zrobione już z Funduszu Dróg Samorządowych, przybywa. Na rok 2021 mamy takie same pieniądze, co poprzednio, co w roku covidowym, postcovidowym jest dużym wysiłkiem ze strony budżetu państwa. Minus dla mnie jest taki, że samorządowcy wcześniej składali wnioski na 300, 1,5 miliony, a teraz właściwie wszystkie wnioski są od 2 do 8 milionów, więc przy tej samej puli, no, <laughs> dobrze.
W nawiązaniu zaraz. Jestem
Także, szanowni Państwo, no bardzo się cieszę, że mogłem tutaj być, że będę uczestniczył w otwarciu tej drogi. Niech ona służy mieszkańcom, resorom aut i no, Niech będzie na tej drodze bezpiecznie. Wszystkiego dobrego.
Od tego bezpieczeństwa tu mamy trzech księży, zaraz będziemy święcić, przecinać i święcić. Są z nami radni, sołtysi z całej gminy właściwie, ale dwie sołtyski są najważniejsze. Aleksandrowice, Staszowice. Gdzie wy jesteście, dziewczyny? Pokażcie się. Te dwa wnioski, co ja tak ostatnio wpadam do pana czasami z rogalikami, to właśnie te dziewczyny tak bardzo, bardzo proszą. I to jest też niedaleko stąd i to jest też bardzo ważna droga. U nas przetargi tak ładnie idą, że na pewno zaoszczędzimy dużo i obydwie by się dało zrobić. No a już przynajmniej jedno. Proszę Państwa, no cóż, podniosły moment. Najpierw przecinamy, potem święcimy, tak? Jak to się robi? Patrzę tutaj na proboszczów. <laughs> No, a niech może ksiądz powie, co ksiądz o tej drodze sądzi?
Zostałem wywołany do tablicy. Co sądzę? No trochę będzie mi się ciężko chodziło na polowania, bo to za dobry asfalt. <laughs> Lepiej się po bruku jeździło, ale rzeczywiście droga jest o tyle dla nas użyteczna i myślę, że w dobrym czasie odbudowana, ponieważ to radykalnie skróci odległość naszej wioski do naszej parafii. Brzózka, aby dojechać do kościoła, musiała jeździć kilkanaście kilometrów dalej. W tej chwili mają 3 kilometry z kawałkiem. Jedzie się do nich 3 minuty. Tak, jedzie się 3 minuty do nich. Przedtem jechali 15, więc teraz jak proboszcz zacznie dzwonić, to nie mogą wyjeżdżać z domu. I zdążą nam się jeszcze, nie? Także spokojnie, więc dziękujemy bardzo serdecznie za tą drogę. Myślę, że ona służyć będzie nam wszystkim, tylko jedna uwaga, trzeba będzie zwalniać, bo tam mamy zwierzątka. No to wiesz, przy tych zwierzątkach trzeba uważać. Susły, to pokażemy potem, bo tam rzeczywiście jest siedlisko susła, które jest tutaj chroniony. Jest, tak jest, spokojnie. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za tą drogę. Nie wiem, teraz święcimy, czy najpierw przecinamy? Święcimy. Ministra, to jest ministra. A nie ministra, ministra. W imię Świętego. Amen. Pan z wami. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie i ludzi oddzielają góry lub wielkie obszary wód, gdy istnieją między nimi odległości, budują oni nowe drogi i znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Wzywamy więc Boga.
Wzywajmy więc Boga, by pobłogosławił tym, którzy wykonają drogę i tym, którzy będą z niej korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. A teraz już Go znacie i zobaczyliście. Druga strona jeszcze. Z pokorą zanieśmy nasze wspólne błagania do naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest drogą wiodącą nas do wiecznej Ojczyzny. I powtarzajmy słowa: prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu Chryste, Ty stawszy się człowiekiem, przebywałeś pośród ludzi. Spraw, abyśmy wspierani Twoją obecnością postępowali drogą miłości. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu, Ty obchodząc różne miejscowości, głosiłeś Ewangelię i uzdrawiałeś chorych. Przechodź nadal z naszymi drogami i pokrzepiaj nas swoim miłosierdziem. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu, Ty byłeś blisko uczniów żeglujących po morzu i wybawiłeś ich z wszelkiego niebezpieczeństwa. Bądź zawsze z nami pośród nawałnic tego świata. Prowadź nas, Panie, drogą swych przykazań. Panie Jezu, Ty towarzyszyłeś zasmuconym uczniom w drodze do Emaus. Błogosław nasze podróże i swoimi słowami rozpalaj nasze serca. Prowadź nas, Panie, drogą swą. Panie Jezu, Ty wstępując do nieba, otwarłeś nam drogę. Podtrzymuj nas pielgrzymujących przez tę ziemię, abyśmy otrzymali mieszkanie w Twoim domu. Prowadź nas, Panie. Panie Jezu, Ty oddałeś nas jako dzieci w opiekę swej matki. Za jej wstawiennictwem prowadź nas bezpiecznymi drogami, abyśmy Ciebie kiedyś mogli oglądać i razem z Tobą zawsze się radować. Prowadź nas, Panie, drogą. Módlmy się słowami, których nauczył nas Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą. I ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Błogosław wszystkim, którzy będą przechodzili i przejeżdżali tą drogą. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech nam służy wszystkim, żeby była bezpieczna pielgrymacja święta.
Żeby się świstaki pod koła nie
Nie świstaki. <laughs> Proszę bardzo.
Susły to też świstaki. Zapraszam teraz tak, wykonawcy, przedstawiciele wykonawców tej drogi, gdzie Państwo jesteście. O. Panie Tadeuszu, tak. Więc firmy są, że tak powiem, tubylcze, bo pani jest przedstawicielką firmy z Piotra, to jest gmina Wołów czy Brzeg, bo zawsze mylę. Wołów czy Brzeg? Wołów. I Tadeusz Ćwik, to jest gmina Brzózka. Także tubylczy podatnik, że tak powiem. Drogi podatniku, bardzo cieszymy się, że tak jest. Poproszę również panią przewodniczącą Rady Gminy, Reginę Hukiewicz. Nie ma wyjścia. Trzeba drogę oficjalnie otworzyć. Będą fanfary, Artur? Będą fanfary, czy nie mamy fanfar? Zapraszamy do... Pan wojewoda zaczyna czy kończy?
Zaczynam.
Dojedź do białego. Nie? No. I ostatnie moje słowo.
Można sobie pociąć na pamiątkę po kawałku. Czy ktoś z obecnych chciałby jeszcze zabrać głos? Bo ważne jest to, że tu jesteśmy w takim dużym gronie. Przejedziemy tą nową drogą, obejrzymy ją sobie. Przejedziemy przez Brzózkę nową drogą, która była otwarta już przez posła obecnie Pawła Hreniaka. Następnie we wsi Stryjno się zatrzymamy, gdzie też jest nowa droga i na godzinę 11, myślę, że albo ciut po, jak tam nam się uda, kto będzie mógł i miał czas, zapraszamy do Węczna taki mały poczęstunek, żeby uczcić ten dzisiejszy dzień. Jak wojewoda będzie musiał uciekać, to ucieknie, jak nie będzie musiał, to też zostanie nakarmiony. Czy ktoś chce zabrać głos? Nikt? To nikt. Dziękuję wszystkim i serdecznie zapraszam na dalszą podróż.